Gospodarka pogrąża się w coraz większych problemach, ludzie mają naprawdę poważne zmartwienia, czynsze rosną niebotycznie, gaz w górę, energia w górę, masło bardzo drogie, a oni się zajmują ściganiem opozycji. Cóż, mogę powiedzieć tak, uchylajcie, ścigajcie. Ja zresztą sam bardzo chętnie się zrzeknę immunitetu, ponieważ nie chcę się kryć za żadnym immunitetem, a w sprawie zasadniczej jestem przekonany o tym, że prawda się obroni. Po prostu wykonywałem wtedy konstytucję, wykonywałem zapisy konstytucji o konieczności organizacji wyborów korespondencyjnych. Gdybym tego nie zrobił, to niewykluczone, że teraz pan Bodnar z panem Tuskiem również wnioskowaliby o zniesienie immunitetu w związku z tym, że nie wykonałem tego obowiązku konstytucyjnego. Kij się zawsze znajdzie. Mogę sobie tylko jeszcze na koniec zażartować, że cieszę się, że dzięki temu jakiś konkretny konkret z tej listy obietnic, 100 obietnic Tuska zostanie zrealizowany.